Cześć, witajcie! Początek jak to bywa standardowy, ale chciałem was zaprosić na film z 5 ciekawostek, easter eggów z... no właśnie z gierki długo wyczekiwanej, aż 8 lat, czyli w skrócie rzecz mogę ująć Cyberpunk 2077. Zatem ciekawostka pierwsza. Gdy zaczniemy swoją przygodę jako korp i otworzymy szufladę przylegającą do naszego biurka, ujrzymy czasopismo Retro Game z logiem Wiedźmina oraz postacią na okładce Cirillą. Początek gry, a już są easter eggi. Otóż w tym miejscu możemy natrafić na sekretne pomieszczenie z imionami deweloperów. A wystarczy znać hasło dostępu, a brzmi 2023. Dziwne, prawda? Takie same numery były na ścianie przed wejściem. Jaki miły zbieg okoliczności, <laughs> nieprawdaż? Kolejną ciekawostką będzie postać, która przypomina swym wyglądem znanego twórcę gier Hideo Kojimę, a będzie można go spotkać w barze odwiedzanym w misji Skok na głęboką wodę.
今のままじゃ ブレインダンスはダメだと思うんだよな。感情表現しかできてないから。笑いと映画 はコメディだし、恐怖はホラーだし、恋愛は ラブロマンス。
I to chyba tyle.
ジャ ンル映画の方法を使ってるだけでしょ。感情表現ってそうじゃないんじゃないかな。だから今、東京のチームと実験をしてるんだよ。人間の感情がもっと豊かな作品を作ろう。
Hey.
新しい企画のオファー？
Przy tunelu odnajdziemy dwóch martwych ziomków, a w ich zwłokach będzie zapis rozmowy między JC a Little Smoke. I to jest bezpośrednie nawiązanie do GTA San Andreas, a dokładniej do misji, gdzie CJ oraz Big Smoke ścigają pociąg. A ostatnie słowa na zapisie padają od Big Smoke'a, gdy misja kończy się niepowodzeniem.
All we had to do was follow the damn train, CJ.
Otóż tutaj, gdy tylko pojedziemy windą na sam dach i skręcimy w lewo, to odnajdziemy postać trzymającą ptaszka. A to jest easter egg nawiązujący do sceny z Blade Runnera.
Fooled by foreign propaganda. Get the latest trusted scoop on Night City only on Ed54 News.
The NCPD advises those traveling beyond official police jurisdiction to wear a bulletproof vest at all times.
I tak to rzecz ujmę, że chyba pora ruszyć dalej do Night City i zwiedzać ten piękny świat. Cześć, do następnego!